Kościół pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Bytyniu. Gmina Kaźmierz. Archidiecezja poznańska. Pierwsze wzmianki o kościele bytyńskim pochodzą z roku tysiąc czterysta piątego. Był to kościół drewniany, którego losy nie są znane. Obecny kościół został zbudowany w tysiąc pięćset trzydziestym piątym roku. Budowla jednonawowa z późnego gotyku. Patronem był święty Mikołaj. W tysiąc sześćset ósmym roku kościół poddano remontowi i poświęcono pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Pierwszym patronem był święty Stanisław Biskup, drugim święty Mikołaj. W latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem duszpasterstwo sprawowali ojcowie franciszkanie z klasztoru szamotulskiego. Obraz Matki Bożej słynący łaskami umieszczony w ołtarzu głównym pochodzi z tysiąc sześćset trzydziestego roku. Obraz w stylu wczesnego baroku, autor nie jest znany. Czasy drugiej wojny światowej przyczyniły się do zubożenia kościoła. Niemcy zamknęli świątynię i zrobili w nim magazyn książek. Zrabowali dzwony, zniszczyli ławki, strzelaniną dla zabawy poniszczyli figurki we wnękach murów i kule z dokumentami na wieży kościoła. Po drugiej wojnie światowej świątynia niszczała, a jej stan techniczny pogorszył się na tyle, że kościół trzeba było zamknąć, bo dach groził zawaleniem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku parafię bytyńską objął ksiądz kanonik Jan Murkowski, który dzięki wsparciu miejscowych parafian, ówczesnego wojewody poznańskiego, Funduszu Kościelnego, Rady Gminy Kaźmierz oraz organizacji Kirche in Not doprowadził do tego, że ten stary kościół jest znowu otwarty. Prace remontowe w całym kościele zakończono w styczniu dwa tysiące czwartego roku. Kościół bytyński czekał przez cztery wieki na moment konsekracji, która miała miejsce dwunastego grudnia dwa tysiące czwartego roku. Konsekracji dokonał ksiądz arcybiskup metropolita poznański Stanisław Gądecki. Dzięki staraniom księdza proboszcza Murkowskiego parafia otrzymała relikwiarz do publicznego kultu z relikwiami świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Uroczyste wprowadzenie relikwii świętej Faustyny w oryginalnym relikwiarzu miało miejsce w Święto Miłosierdzia Bożego w dwa tysiące trzecim roku.